Witam serdecznie. Detektyw Prawdy czasów ostatecznych. Szanowni słuchacze, odkąd internet, a w szczególności TikTok, zalały filmiki z sensacjami o satanizmie i okultyzmie w przestrzeni społecznej, uciekałem od takich rewelacji, dlatego że jeżeli coś jest popularne, to nie jest to już takie atrakcyjne i dobre. I dlatego, że spiski stały się religią. Ludzie myśleli, że jak poznali prawdę, to stali się nagle dobrzy, czyści, zbawieni. Ale myślę, że ten komunikat systemu bestii, jaki został wypuszczony w gazetkach z Biedronki, jest wart krótkiej uwagi, jakiegoś krótkiego komentarza. Biedronka, być może kojarzona mylnie z czymś małym, taka biedroneczka, jest dużą jak na Polskę korporacją. W każdym mieście, w większym mieście jest Biedronka, w niektórych jest ich wiele. I w swojej gazetce promocyjnej na okres od 12 listopada tego roku, czyli to jest świeży temat, do 18, czyli do jutra, umieściła reklamę słynnego w świecie spisków energetyka o nazwie Monster. Monster to inaczej potwór, ale w tym przypadku oni to nazwali już konkretnie, posługując się terminologią eschatologiczną, czyli apokaliptyczną, bestią. Nazwali to bestią, prawda? Co wiemy na temat produktu zwanego od lat Monster? Co wiemy o tym napoju energetycznym? Już Wam pokazuję. Otóż wiemy od dawna to, że logo tworzą trzy litery z hebrajskiego alfabetu i litera Waw jest szóstą literą w alfabecie właśnie tym hebrajskim, a więc logo Monstera to nic innego jak 666. To jest taka jakby, ja bym to nazwał motyczka taka, prawda? Taka laska. I tutaj też jest taka laska, prawda? No, taka dziwna koincydencja. No i co? I tym razem hasło reklamowe no, dosadnie określiło tego no, swojego patrona, bożka, tę bestię. Ta sama bestia, więc wiadomo, kto jest bestią czasów końca. Są oni opisani, ten system bestii, bestia jest opisana w trzecim rozdziale Apokalipsy jako kościół wrogi Bogu. Ja nie będę tutaj cytował, dlatego że jest cenzura, prawda? W skrócie jest to takie imperium, które kiedyś przeszło na pewną religię.
Może napiszę w linku do mojego bloga, żeby tutaj nie narażać się na cenzurę. <laughs> Po prostu autorzy władający tym światem podpisali się. Jednym słowem mówiąc. Mało tego, w reklamie tejże panuje kolorystyka znana, którą opisuję od lat, czarno-czerwona. A dlaczego jest modna? Opisywałem to również na blogu i będziecie mogli sobie zajrzeć. Dziwi mnie tylko to, że cena nie wynosi 6,66. Ale to chyba już by było zbyt, zbyt, zbyt oczywiste. Chociaż dla ludzi, którzy śpią, kompletnie nieistotne. Oni mają swoje życie, oni żyją telewizorem i tylko i wyłącznie telewizorem. Ich Bóg to telewizor. A raczej Bożek, bo Bóg jest tylko jeden, jest wszechmogący, Ojciec w niebie, Pan nieba i ziemi. Swoją drogą popatrzcie, żyjemy tuż przed obrotem bezgotówkowym. Mieliśmy planowaną demonię od nietoperza jakiegoś tam. Leciał sobie jakiś tam nietoperz, no i pozarażał cały świat. Tak, ten jeden nietoperz, taki Batman. A więc system jest gotowy na całym świecie. Wszystkie państwa, oni mają ludzi we wszystkich państwach, więc system jest gotowy do znaku bestii i wyznaczenia jednego króla na no jakby tego według chrześcijaństwa antychrysta, tak? Czy też inaczej mówiąc, mają wyznaczonego jednego człowieka na antychrysta. I popatrzcie, mamy rok 2023, mnóstwo rzeczy się dzieje i żaden pastor protestancki nie wskazuje, czym jest system bestii. Dlaczego? Dlatego, że wszystkie religie są ich. I takich reklam będzie więcej z tym WAW, WAW, WAW. Wiecie dlaczego? Dlatego, że mają wszystko pod kontrolą. Pod kontrolą bestii jest policja, urzędy, wojsko, milicja <laughs> i wszystkie religie, tak jak wspomniałem. Niebawem, nie wiem za jaki czas, rok, dwa, trzy, zapewne będzie prześladowanie ludzi oddanych Słowu Bożemu. Na razie uziemiają tych, którzy protestują, tak jak Brazylijczyków. Tam chyba ponad 1000 osób zostało zamkniętych w więzieniu.
No i wtedy, kiedy będą prześladować ludzi oddanych Słowu Bożemu, wtedy nawróci się wiele osób, bo zobaczą, jak bardzo realne jest Słowo Boże. Jak dawno temu Słowo Boże przewidywało to wszystko. To już jest ten czas. No i o dziwo, żaden kompletnie z antysystemowców katolickich nie mówi w tym komentowaniu spisków oczywiście, o to mi chodzi, o przyjściu do Słowa Bożego. Oni tylko mówią, że o, słuchajcie, tutaj jest monster, oni tutaj reklamują to jako bestię, no to było w Apokalipsie. Ale celem Apokalipsy jest to, żeby przyjść do Boga. Ja za chwilkę wam coś pokażę. Pierwszy rozdział Apokalipsy, ten niepopularny wśród spiskowców, gdzie nie ma mowy o 666. Objawienie Jezusa Chrystusa to jest objawienie, a nie youtubera czy blogera, który zajmuje się spiskami. Objawienie Jezusa Chrystusa, które dał mu Bóg, aby ukazać sługom swoim to, co ma się stać wkrótce. To też wyjawił on za pośrednictwem zesłanego anioła swojemu słudze Janowi, który dał świadectwo Słowu Bożemu i zwiastowaniu Jezusa Chrystusa wszystkiemu, co w widzeniu oglądał. Błogosławiony ten, który czyta i ci, którzy słuchają słów proroctwa i zachowują to, co jest w nim napisane. Czas bowiem jest bliski. Czyli błogosławieni są nie ci, którzy przeczytali sobie jeden werset o 666, tylko błogosławieni są ci, którzy słuchają słów proroctwa, dlatego że tam jest ostrzeżenie przed przyjęciem bezprawia bestii. Nie tylko znaku, bo w 14 rozdziale jest mowa o tym, że ci, którzy nie przyjmą znaku bestii, to są ci, którzy strzegą przykazań Bożych. I z tym cały świat walczy, prawda? Bowiem czas jest bliski. Jan do siedmiu zborów, które są w Azji. Łaska wam i pokój od tego, który jest i który był i który ma przyjść. I od siedmiu duchów, które są przed jego tronem. I od Jezusa Chrystusa, który jest świadkiem wiernym, pierworodnym z umarłych i władcą nad królami ziemi. Jemu, który miłuje nas i który wyzwolił nas z grzechów naszych przez swoją krew i uczynił nas rodem królewskim, kapłanami Boga i Ojca swego, i niech będzie wielka chwała na moc i wieki wieków. Oto przychodzi wśród obłoków i ujrzy go wszelkie oko, a także ci, którzy go przebili, i będą biadać nad nimi wszelkie plemiona ziemi. Tak jest. Amen. Tego już nie przeczytają wam spiskowcy. No niestety. Spiskowcy katolicy podtrzymują ten system, który się rozwija, a nie blokuje. Gdyby byli skuteczni, to już dawno by się coś zmieniło, ale mają się wypełnić proroctwa. Ja wiem, że takie wiadomości, choć są popularne, mają więcej wyświetleń, nie są pocieszające, ale tylko w Bogu jest nadzieja. I właśnie o tym mówi Psalm 46, który wam którego wam przeczytam początek. Bóg jest ucieczką i siłą naszą, pomocą w utrapieniach najpewniejszą. Przeto się nie boimy, choćby ziemia zadrżała i góry zachwiały się w głębi mórz. Chwała Bogu Ojcu w imię Jezusa Chrystusa. Idźcie prostą drogą. Spiski nie zbawiają. Zbawia Słowo Boże, które przemienia umysły, które ma moc burzenia warowni demonicznych. Trzymajcie się, czytajcie Słowo Boże, ono zawsze wam pomoże. Z Bogiem.